Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest szóstego grudnia, środa, roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Słońce wzejdzie o siódmej trzydzieści sześć, a zajdzie o piętnastej trzydzieści cztery. Imieniny obchodzą Mikołaj, Angelika i Leotyna. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś Mikołajki. Motto na dziś? Jedynie dzieci wiedzą, czego szukają. Saint-Exupéry. dwieście dwunaste wydanie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. My jako ludzie jesteśmy zdobywcami. Od samego urodzenia zdobywamy. Zdobywamy wiedzę, zdobywamy doświadczenie, zdobywamy miłości, zdobywamy majątki, zdobywamy szacunek, zdobywamy skille na lepszą pracę, kompetencje i wszystko to, co tak naprawdę z małych elementów składa nas jako ludzi. Zdobywamy. Dziś o bardzo ciekawej technice. Pięć pytań zdobywcy. To będzie ta metoda i ten skill, który w wielu przypadkach będzie w stanie odwrócić bieg wydarzeń o sto osiemdziesiąt stopni. U wszystkich tych, którzy mają deficyty, u wszystkich tych, którzy chcą gdzieś dojść, ale. U wszystkich tych, którzy mają marzenie, ale. U wszystkich tych, którzy mają wyobrażenie o tym, że się nie uda, że nie wyjdzie, że nie pyknie, ale. Posłuchaj bardzo uważnie. Pięć pytań zdobywcy. Nie ma żadnego znaczenia, co tym razem chcesz zdobyć. Czy zdobyć wolność, urywając się z pracy, gdzie jesteś mobbowany, mobbowana i dostać nową, czy wyrwać się z toksycznej relacji i znaleźć taką, która cię będzie przytulała, pielęgnowała i kochała. Czy chcesz zdobyć miłość, pieniądze, sławę, szacunek, wyższą samoocenę, zdrowie i dziesiątki innych rzeczy, których my jako ludzie pożądamy, do których zmierzamy. Pięć pytań zdobywcy to absolutny game changer w zdobywaniu i osiąganiu. Posłuchaj. Jest pięć pytań, pięć pytań, które należy sobie postawić przed wyruszeniem do jakiegoś celu. Bez względu na to, czy to jest cel materialny, czy to jest cel niematerialny, czy też zasypanie deficytowych dołów. Wszystko po to, aby zacząć żyć dobrym, pięknym i spełnionym życiem. Pięć pytań. Weź pięć kartek w kratkę albo w linię. Usiądź bardzo wygodnie. Weź długopis albo pióro, ołówek, cokolwiek innego. Bo to ćwiczenie jest jednym z najpotężniejszych ćwiczeń coachingowych ever. Ćwiczeń motywacyjnych ever, ale wymaga od ciebie procesu obrazowania, pisania, użycia ręki, długopisu, ołówka, pióra i zapisania na kartce. Pytanie pierwsze.
Po co chcesz to zrobić? Piszesz na górze pytanie i odpowiadasz na nie. Po co chcesz tej zmiany? Po co chcesz wyruszyć w dany proces? Po co chcesz dokonać tych wszystkich rzeczy, które spotkają cię i będziesz musiała podjąć albo musiał podjąć wyzwanie podczas tej drogi? Nie odpowiadaj jednym zdaniem. Opisz, po co chcesz to zrobić. Po co chcesz wprowadzić w swoje życie zmianę? Po co chcesz dojść do celu, który jest na samym końcu drogi, na samym końcu rozpoczętego procesu. Opisz to bardzo wyraźnie, nie traktuj tego lakonicznie, nie traktuj tego przez palce, że to kolejne ćwiczenie z pisaniem. To bardzo ważne dla twojej podświadomości. Pytanie pierwsze. Po co chcesz to zrobić? Następnie, kiedy to zapiszesz, pytanie drugie brzmi: jaki będzie twój pierwszy krok, który zrobisz w stronę osiągnięcia tego celu? Pierwszy krok, który będziesz w stanie wykonać w momencie, kiedy odpowiesz na pięć pytań zdobywcy. Jaki będzie pierwszy element tej całej układanki? Jaka będzie pierwsza myśl, którą wprowadzisz w życie? Odpowiedz na to pytanie również bardzo, ale to bardzo dokładnie. Zastanów się, co takiego spośród wszystkiego tego, co cię otacza, z twoich umiejętności, skilli, patentów, wiedzy, telefonów i tak dalej, możesz wykonać, żeby być chociaż o milimetr bliżej od swojego celu. Zrób to. Pytanie trzecie. Jakich zasobów użyjesz, żeby to osiągnąć? Jakich zasobów użyjesz, żeby to osiągnąć? Naszymi zasobami jest wszystko to, co możemy wykorzystać do zdobycia tego celu, do dojścia do wymarzonej złotej kuli, do osiągnięcia sukcesu. Są to telefony, są to maile, są to przeczytane książki, są to wszystkie nasze umiejętności, są to wszystkie nasze kompetencje, jest cała nasza wiedza, wszyscy nasi znajomi, wszyscy nasi dalsi znajomi, albo wiedza zaczerpnięta z książek, z kursów, ze szkoleń. Nie ma to żadnego znaczenia. Zasoby, a może potrzebne ci są jakieś narzędzia, a może potrzebne ci są jakieś komunikacje pomiędzy innymi ludźmi, a na przykład urzędami. Zastanów się, jakich zasobów użyjesz do tego, aby osiągnąć swój cel. Wypisz to w punktach albo tak po przecinku. Po prostu to zrób. Następne pytanie. I to jest chyba jedno z najważniejszych pytań spośród tych pięciu, o których właśnie ci mówię. Czy godzisz się na tę zmianę? Czy godzisz się na tę zmianę? Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że podejmując decyzję o jakiejś zmianie w życiu, nie ma znaczenia, czego ta zmiana dotyczy. Zmiana pracy, miejsca zamieszkania, zmiana partnera, partnerki, zmiana postrzegania, zmiana diety, zmiana rzucenia nałogu. Zylion osiemset tysięcy zmian. Każda zmiana niesie za sobą jakieś konsekwencje.
Każda zmiana coś burzy i buduje zarazem. Każda, bez wyjątku. Każda zmiana działa dla twojego dobrostanu. Być może nie od razu, być może za tydzień, miesiąc, dwa miesiące, rok, pół roku, dekadę. Każda zmiana to ma. Więc zastanów się i odpowiedz sobie na pytanie, czy godzisz się na tę zmianę. Czy godzisz się na ten proces, który będzie niósł za sobą konsekwencje niszczenia, budowania, gdzie niektórzy ludzie odsuną się od ciebie, a przyjdą nowi, że przyjdą nowe relacje, że upadną stare relacje, że będziesz oceniony, oceniona, że być może będziesz w trudnej przez chwilę sytuacji. Czy na to wszystko się godzisz? Odpowiedz na to. I piąte, chyba najważniejsze ze wszystkich tych pięciu pytań, oczywiście poza czwartym, a tak naprawdę wszystkie pięć jest ultra ważne. Napisz, opisz to bardzo skrupulatnie. Co wydarzy się w twojej przestrzeni, kiedy osiągniesz cel? Co takiego się wydarzy, jak będziesz się czuł albo czuła? Co zaistnieje w twojej przestrzeni? Jakie będą przeloty pomiędzy tobą a twoimi znajomymi, rodziną, a może ludźmi z pracy, a może twoim szefostwem, a może jak będziesz się czuł albo czuła, kiedy deficyt, który gdzieś ci doskwiera, zostanie zaorany na zero. Nie będzie go, odejdzie całkowicie. I w tym pytaniu daj upust swojej fantazji, swojej imaginacji, a zarazem swojej kreatywnej wyobraźni. Napisz to wszystko w czasie rzeczywistym, w czasie teraźniejszym, tak jakby to już miało miejsce. Jak się czujesz? Co się wydarzyło podczas tego procesu, że czujesz się tak wspaniale, że to, co się odpala w twoim życiu, było skutkiem twojej podjętej decyzji i procesów, przez który przeszłaś albo przeszedłeś, robiąc różne rzeczy, aby osiągnąć ten cel. Zdaj sobie sprawę, że osiąganie celu to droga, to wyruszenie od decyzji przez cały proces aż do wzięcia w ręce złotą kulę, złotej kuli. To wszystkie te rzeczy, które się wydarzają podczas procesu. Nie będzie łatwo. Będą odchodzili ludzie, będą przychodzili, będą wydarzały się sytuacje nieprzewidziane. Bo tak jak przed każdą podróżą, pomimo tego, że ty wsiadasz do auta, zamykasz drzwi, masz nawigację, masz jedzenie na wycieczkę, masz te wszystkie zasoby, które zgromadziłaś albo zgromadziłaś i wiesz, że musisz dostać się z punktu A do punktu B. Podczas tej drogi może wydarzyć się zylion rzeczy. Mogą się wydarzyć kolizje, mogą się wydarzyć wypadki, zamknięte drogi, objazdy lub dziesiątki innych zdarzeń, na których absolutnie nie masz wpływu i musisz dopasowywać się do tego, co wydarza się w przestrzeni podczas podróży. I dokładnie analogicznie będzie wtedy, kiedy ruszysz w proces. Cała ta droga od pierwszego pytania do piątego to kolejne etapy twojej podróży, kolejne stopnie.
Będą nowi ludzie, będą urzędnicy, będą wkurwy, będą pragnienia, będą łzy. To wszystko będzie i mogę ci to zagwarantować, bo tak jest zawsze. Bez względu na to, czego dotyczy proces, szczególnie kiedy on dotyczy jakiegoś kolosu, jakiejś dużej zmiany w twoim życiu, jakiegoś zasypanego dużego deficytu, jakiegoś wielkiego wyzwania. Ale to wszystko i te pytania pozwalają ci się zafiksować na tym celu, dojść do niego i wziąć w ręce złotą kulę. Wyobraź sobie sytuację, że rozpoczynasz budowę domu, bo twoim marzeniem jest budowa domu. Odpowiedziałeś albo odpowiedziałaś na pięć pytań. Po co to chcesz zrobić? No, zazwyczaj będzie, bo chcę mieć nowy dom, lepsze warunki bytowe, dla siebie, dla rodziny, chcę mieszkać w takim a takim miejscu. Jaki będzie twój pierwszy krok w stronę osiągnięcia tego celu? Zazwyczaj od pomysłu jest przeglądanie jakichś projektów, kontaktowanie się z firmami, te inne podobne rzeczy, które zazwyczaj robi się, jak w głowach ludzkich powstanie patent o budowie domu. Jakich zasobów użyjesz, żeby to osiągnąć? I tutaj zasobami jest twoja gotówka, wiedza, twoje znajomości, twój kredyt albo wszystko to, czego użyjesz, aby inni, albo ty sam, albo sama zbudowali, albo żebyś zbudował, zbudowała dla siebie wymarzony dom. To twoje zasoby. Czy godzisz się na tę zmianę? Bo wyobraź sobie, że podczas budowy tego domu będzie następowało pierdylion sytuacji, na które nie masz wpływu, tak jak z podróżą. Nierzetelni wykonawcy, niedowieziony towar, za rzadki, za gęsty beton i zyliard innych różnych urzędniczych głupot, którym będziesz musiał albo będziesz musiała stawić czoło, żeby w tym domu zamieszkać. Czy godzisz się na zmianę, że przeprowadzisz się do nowego domu i wszystko się zmieni? Będziesz w nowym miejscu, w nowych okolicznościach, wśród nowych ludzi, z innym przelotem do pracy, do sklepu, do znajomych, do mamy, do taty, do brata. Będziesz zupełnie w nowych okolicznościach. Czy na to się godzisz? Czy godzisz się na to, że przez wiele, wiele lat, jeżeli bierzesz kredyt, będziesz płacił albo płaciła kredytowany dom, w którym mieszkasz? Czy godzisz się na tę zmianę? I ostatnie, co wydarzy się, kiedy zamieszkasz w tym nowym domu? Co takiego przyjdzie do ciebie w tym nowym miejscu? Jak będziesz szczęśliwy, szczęśliwa ze swoimi bliskimi, albo sam, sama, albo ze swoim partnerem, partnerką? Co wtedy będzie? Jak się będziecie czuli? Co będziecie odczuwać? Co będziecie robić? Jak będziecie żyć? Co wydarzy się w tej przestrzeni? Pięć pytań zdobywcy to jedno z najbardziej dogłębnych penetracyjnie dla naszej podświadomości ćwiczeń. To z jednej strony poszukiwanie odpowiedzi na pytania, które urodzą się, kiedy odpowiesz na te pięć.
Jeszcze z drugiej strony to paśnik dla twojej podświadomości. Pytanie numer pięć jest game changerem. Pytanie numer cztery również. Pytanie numer trzy także. Bo każe ci uruchomić twoją wyobraźnię, poszukiwać rozwiązań, gromadzić zasoby, żeby to wszystko osiągnąć. I jak odpowiesz sobie na te pięć pytań, to złóż te kartki i włóż je do jakiejś szuflady, do jakiejś książki i nie wracaj do nich przez kilka dni. Po kilku dniach weź je ponownie i przeczytaj, czy te odpowiedzi, które zostały przez ciebie udzielone, nadal rezonują z tobą. Czy nadal, jeśli czytasz pytanie piąte, odpowiedź na pytanie piąte, czujesz motyle w brzuchu? Czy jak czytasz pytanie pierwsze, jest w tobie obawa, ale zarazem ekscytacja przed wszystkim tym, co się wydarzy? Jak czytasz drugie pytanie, to jaki krok teraz, po tych kilku dniach, zrobiłabyś albo zrobiłbyś do tego, aby być bliżej tego celu? I czy godzisz się na tę zmianę? I jakich zasobów użyjesz do tego? Przeczytaj to kilkukrotnie w przeciągu całego tygodnia. Czytaj te pytania na głos. Jeśli pojawią się inne pytania, które wynikają z odpowiedzi, których udzieliłaś, albo być może pytanie rodzi pytanie, również odpowiadaj na to. Ale najważniejszym, bez żadnej wątpliwości, pytaniem spośród pięciu pytań zdobywcy jest pytanie numer dwa. I tutaj cię proszę, abyś nie olała albo nie olał. Po prostu jeżeli dziś albo jutro napiszesz odpowiedzi na tych pięć pytań zdobywcy, to pytanie numer dwa wykonaj natychmiast po zakończeniu procesu pisania i odpowiadania na te pytania. Pięć pytań zdobywcy to pięć przepotężnych pytań, które ustawią cię w innym świetle, a raczej pokażą ci w innym świetle wychodzenie z deficytów, osiąganie celów, zdobywanie. One każą odpowiadać i udzielać naprawdę rzetelnych odpowiedzi, takich z głębi, takich naprawdę bardzo, bardzo wyciągniętych z samych trzewi. Bo jeżeli ktoś zadaje sobie tak korowe pytanie, to musi być wobec siebie samej albo wobec siebie samego bardzo szczery. Tu nie ma miejsca na leszczarstwo, tu nie ma miejsca na ściemy. Zdaj sobie sprawę, że te pięć pytań dotyczy twojego życia. Bez względu na to, czy jest to deficytowy dół, nowy dom, nowa praca, lepsza miłość, urwanie się z relacji, czegokolwiek one dotyczą. Nie możesz oszukać samej siebie, samego siebie. Z prostego powodu. Bo jeżeli to zrobisz, to nadal będziesz tkwił albo tkwiła w, dokładnie w tym samym przelocie, w jakim jesteś. A chyba nie o to chodzi. Z całej siły polecam ci pięć pytań zdobywcy. My jako ludzie zdobywamy, więc zdobądź się tym razem na odwagę, żeby udzielić sobie odpowiedzi na pięć korowych pytań.
Użyć game changera do tego, aby postawił cię w zupełnie innej pozycji w tej grze zwanej życiem. Gwarantuję ci, działa zawsze. Ja opowiadam o tych pięciu pytaniach zdobywcy na szkoleniach N L P i są oczywiście śmieszkowania czasem, rehe, he, he, ale jak przychodzi do procesu pisania, odpowiadania sobie na te pytania, to okazuje się, że duzi panowie prezesi wielkich korporacji, wielkie walczące szefowe marketingów, dyrektorzy finansowi i inni mają duży kłopot przez chwilę, bo jak tu oszukać samą siebie, samego siebie na temat zasobów? Jak nie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy godzisz się na tę zmianę, jeśli ta zmiana to szereg niewiadomych? Jak odpowiedzieć sobie na pytanie, jak będzie wyglądał twój pierwszy krok, których tak naprawdę można podjąć kilkanaście i każdy z nich będzie dobry. Jaki wybrać? Aż w końcu dochodzi do pytania numer pięć. Co wydarzy się w twojej przestrzeni? I teraz, czy jesteś gotowa albo gotowy na to, co się w niej wydarzy? Kiedy nie będzie tego deficytowego dołu, kiedy nie będzie tej mobbowanej pracy, kiedy będzie ten nowy dom, samochód, nowe podróże, napisana książka, zrobiony album ze zdjęciami, cudowna miłość, partner, który cię kocha, partnerka, która cię kocha i wszystkie te rzeczy, które z małych elementów budują ciebie jako człowieka. Czy jesteś na to gotowy albo gotowa? I niejednokrotnie byłem świadkiem naprawdę wielkich wyzwań podczas tego procesu. Wiele osób podeszło do mnie po takim szkoleniu N L P i miałem naprawdę niezły ubaw, bo ja wiem, jak to działa, a ci ludzie nie wiedzieli, ale byli wdzięczni za to, że udało im się przełamać pewne opory, które mieli w sobie. Udało im się zauważyć rzeczy, których nie zauważali do tej pory. Podjęli wyzwanie gromadzenia zasobów, ruszenia w proces, imaginacji tego, co się wydarzy. Ale też z pewną dozą nieśmiałości podchodzili do tego, jak odpowiedzieć sobie na pytanie, każdy z osobna, żeby siebie nie oszukać, żeby siebie nie scwaniaczyć, bo zdali sobie sprawę, że to ich życie, że to ich czas, miejsce, ich przelot. A czas, jak wiesz, linearny w swojej prostocie, nie staje, nie cofa. On płynie do przodu. Polecam ci pięć pytań zdobywcy. Chyba najważniejszy codziennik na koniec tego roku, ale to tak mi się stuknęło po algorytmach sukcesu. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wielkie dzięki, wiecie za co. Słyszycie, jestem trochę zakatarzony. Otóż Pan Paweł po algorytmach sukcesu w bluzie dżinsowej, w kurtce z kapturem poszedł dokonywać tak zwanej skrobanki lodowej ze swojego pięknego, białego samochodu. Skrobanka zaowocowała właśnie takim efektem, jaki słyszycie. Moja mama mówi, że katar leczony trwa siedem dni, nieleczony tydzień, więc czas start. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, dzięki za wszystkie maile a propos algorytmów sukcesu, za wszystkie zapytania, podziękowania, zdjęcia, filmy. Po prostu jaram się. Jesteście cudowni. A teraz odpowiadając do wszystkich tych, którzy piszą, czy będzie jakieś promo na wiedza mediteusz kropka p l, na książki Silwy, Silwę w sporcie, Silwę nie w sporcie, czyli samokontrolę umysłu, na nagrania Królickiego, Wójcikiewicza i tak dalej. Oczywiście, że będzie. Dziś Mikołajki, więc nie mogłoby być inaczej, jak nie podać kodu rabatowego. Kod brzmi Mikołaj i daje on dziesięć procent na wszystko bez wyjątku na wiedza kropka mediteusz kropka p l. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Do usłyszenia jutro o szóstej rano. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.